Dzień dobry, nazywam się Ania Świątczak i z przyjemnością przeczytam bajkę z tomiku Bajki na chwilę przy kominku Bożeny Labus. Moja bajka nosi tytuł Na starym strychu. Na starym strychu życie płynęło własnym rytmem. Zakurzona podłoga skutecznie tłumiła wszelkie kroki, a wąskie okna przepuszczały złote promienie słońca. Niebo okalało ceglaste ściany. Białoskrzydłe gołębie fruwały pomiędzy obłokami. Stary brązowy miś Marcin z klapniętym lewym uchem i czarnymi szklanymi oczami siedział pochylony na ogromnym drewnianym kufrze. Jego ciężkie mosiężne zawiasy i okucia skrzypiały przy każdym poruszeniu niedźwiadka. Ach, wzdychał zamyślony. Porcelanowa lalka Emilka z długimi blond lokami spacerowała przy oknie. Przecież musimy mieć wigilię, powiedziała, tupiąc skórzanymi granatowymi bucikami. Tak, tak, wtórował jej szmaciany czerwono-niebieski pacyk Teoś, a włóczkowa grzywka aż podskakiwała wraz ze spiczastą czapeczką. Kryształowe serduszko na jej końcu złociło się w zimowym zachodzącym słońcu. Różowe ogniki raz po raz przemykały przez załamki kryształu. Teoś był najbardziej lubianą zabawką na starym strychu. Można było na niego liczyć w każdej chwili. Z uśmiechem na małej buzi rozweselał nawet najsmutniejszych. Wełniany koziołek z niebieskim siodłem i srebrnymi kopytkami leżał z podwiniętymi nóżkami pod skrzynią. Nagle podskoczył i stuknął zakręconymi różkami w kufer. Słuchajcie, przecież mamy czarodziejską księgę, zawołał. Zabawki z ożywieniem przysunęły się do niego i półkolem otoczyły kufer. Nawet miś Marcin zsunął się z niego i stanął pośrodku. Tylko wysuszony bluszcz w glinianej donicy smętnie siedział w najciemniejszym kącie przy drzwiach. Wysuszony nie odzywał się do nikogo od długich tygodni, kiedy to opadły z niego z szelestem ostatnie liście. Obrażony cierpiał, nie otwierając oczu. Suche kikuty gałązek smętnie sterczały z donicy. Zabawki zapomniały teraz o nim, z wypiekami na twarzy oczekiwały tego, co nastąpi. Ostatni złocisty, długi promyk zatrzymał się na zakurzonej podłodze. Świat pokryła biała, puchowa kołderka spadającego śniegu. Drobne, wycinane śnieżynki tańczyły za szybą. Na granatowe, pociemniałe niebo majestatycznie wkroczył srebrzysty księżyc. Zabawki skinęły zgodnie z główkami. Miś Marcin wolno otwierał skrzypiący kufer. Rozległa się melodia tysiąca szklanych dzwoneczków. Pośród iskierek oczom zebranych ukazała się opasła pergaminowa księga ze złotym medalionem wróżki.
Zabawki wiedziały, że wystarczy położyć na nim kryształowe serduszko, a pojawi się ich opiekunka czarodziejka. Pajacyk Teoś powoli odczepił od zabawnej czapeczki swój skarb. Miś ujął kryształ w puchate łapki i położył go na medalionie. Strych zawirował, srebrzyste gwiazdki unoszone pędem wiatru kręciły się po pomieszczeniu, strzepując złociste warkocze pyłu. Stary, poczciwy strych wyglądał teraz jak królewski salon. W rogu przy oknie stała czarodziejka, oparta na kryształowej lasce. Fioletowy, atłasowy płaszcz spływał jej z ramion do samej podłogi, a srebrny pył gwiezdny mienił się na nim tysiącami barw. Wróżka uśmiechała się łagodnie, spoglądając radośnie czarnymi, błyszczącymi oczami na zabawki. Jej długie włosy zakrywał fioletowy, spiczasty kapelusz. I jak wam się podoba, moi drodzy? Zapytała zdumione zabawki, które z otwartymi ustami przyglądały się wszystkim wspaniałościom. Na środku strychu stał długi stół nakryty złocistym obrusem. Na nim gwiaździsta zastawa z mnóstwem pachnących potraw. Drewniana, połyskująca podłoga przykryta była puszystym czerwonym dywanem. Wkoło stały złote krzesła z aksamitnymi poduszkami, a ściany wyłożone były srebrnymi tapetami. W kącie stał drewniany zegar i wahadłem odmierzał czas. Cudownie! Wykrzyknęły chórem zdumione zabawki. Pięknie! Dziękujemy, bardzo dziękujemy, dobra wróżko! Wołały, tańcząc wokół niej. Tylko wysuszony siedział cicho z zaciśniętymi wargami. Wróżka długo i przenikliwie patrzyła na niego w milczeniu. O, i są i prezenty! Zawołała lalka Emilka w niebieskiej, aksamitnej sukience, spoglądając na górę kolorowych paczek stojących za kominkiem. Hurra, podarunki! Zaśpiewał pajacyk Teos i fiknął koziołka. Miś Marcin poprawił czarny atłasowy krawat, w który wpiął kryształową szpilkę. <clears throat> Odchrząknął i pytająco spojrzał na wróżkę. A choinka? Powiedział wreszcie. Boże Narodzenie bez drzewka? Wróżka zamyślona pokiwała głową. Masz rację, Marcinie, ale wy macie już drzewko. Ono potrzebuje tylko jednej życzliwej myśli, odrzekła tajemniczo. Zawirowała wokół kryształowej laski i z melodią szklanych dzwoneczków zniknęła. W głębi nocnego zmierzchu unosił się jej dźwięczny głos. Życzę wam dobrze przeżytych świąt. Zabawki spoglądały zdziwione na siebie. Przecież żadne z nich nie było roślinką. Rozejrzały się po odświętnie wystrojonym strychu, a zegar wybił 9:00. Niedługo będzie pierwsza gwiazdka, powiedział koziołek, patrząc przez okno. Teoś podszedł w stronę drzwi, na których wisiał czerwony dzwonek i dwie złote szyszki. Nagle zatrzymał się, bo dojrzał w kącie wysuszonego. Kryształowa myśl przemknęła mu przez główkę.
Pomóż nam, powiedział do niego. Przecież jesteś rośliną, dodał błagalnie, wysuszony nawet nie drgnął. Pozostałe zabawki podbiegły w jego stronę. Zostawmy go, zapiszczała lalka Emilka. Ten ponurak nigdy się nie odzywa. I nawet nie jest zielony, zabeczał koziołek. Miś Marcin tylko pokręcił głową. Zabawki odeszły i atłasowymi wstążkami ozdabiały stół. Tylko pajacyk pogładził cicho szaro-brązowe gałązki wysuszonego. Wahadło zegara odmierzało głośno i miarowo upływające sekundy. Dawniej byłeś piękny, powiedział Teoś. Teraz możesz być dobry. Wystarczy jedna życzliwa myśl. Przypomniał sobie słowa wróżki. Wysuszony niechętnie otworzył jedno oko. Nie chcę, zaskrzypiał i zamknął oko. Teoś postał przy nim jeszcze przez chwilę i odszedł. Wysuszony spoglądał za nim ukradkiem spod przymkniętych powiek. Zabawki krzątały się wokół świątecznej kolacji, przekładając naczynia i rozlewając napoje. Marcin dorzucił drewna, a ogień na kominku rozbłysnął radośnie. Nagle wszyscy usłyszeli żałosne pochlipywanie pajacyka Teosie. Moje chlip, moje kryształowe serduszko rozbite, płakał. Rzeczywiście, odwiedziny wróżki, wspaniałości, które im ofiarowała i świąteczna krzątanina spowodowały, że wszyscy o nim zapomnieli. Kiedy czarodziejska księga zamknęła się, serduszko wypadło z medalionu i spadając na podłogę, rozbiło się na kilka kawałków. Stłuczone leżało obok zegara. Teoś teraz dopiero je odnalazł, przypominając sobie o nim. Zabawki stały zasmucone, nie wiedząc, jak pocieszyć szlochającego pajacyka. Wiedziały, że już nigdy nie przywołają wróżki. Rozbity kryształ nie pasował do medalionu. W kącie coś zaszeleściło. Wysuszony przesunął się w stronę światła. Daj mi je, powiedział zachrypniętym głosem do mokrego od łez Teosia i wyciągnął w jego stronę suche, poskręcane gałęzie. Pajacyk z żałosną miną włożył szklane okruchy w zgrzybiałe ręce wysuszonego. Zapanowała głęboka cisza. Nawet spadające śnieżynki zamarły w bezruchu. Wysuszony z ogromnym wysiłkiem prężył trzeszczące gałęzie, długo nabierał powietrza i dmuchnął w zwinięte dłonie, w których trzymał drobiny kryształu. Rozbrzmiała melodia kryształowych dzwonków. Poprzez splecione palce wysuszonego przelewało się różane światło, które zalało cały pokój. Rozbłysły się w nim wszystkie kolory tęczy. Kryształowe dzwoneczki dzwoniły jeszcze głośniej. Wysuszony otworzył skulone dłonie i oczom zebranych ukazało się całe, piękne, kryształowe serduszko.
Zabawki nie patrzyły już jednak na nie, bo przed kominkiem w miejscu, w którym stał wcześniej wysuszony, wznosiła się teraz piękna, świerkowa choinka. Jej gałązki mieniły się od złotych łańcuchów i czerwono-srebrnych ozdób. Pachniało lasem. Teoś, ściskając w dłoni swoje serduszko, dotknął świerkowej gałązki. Wysuszony, czy to ty? Zapytał. Drzewko zaszumiało, rozpościerając gałęzie. Rozległ się głęboki, życzliwy głos. Tak, to ja. Dziękuję ci, Teoś, miałeś rację. Wystarczyła jedna życzliwa myśl. Na niebie ukazała się pierwsza gwiazdka. Śnieżynki ponownie zawirowały w tańcu. Zabawki zasiadły przy stole. Na starym strychu zapanowała świąteczna atmosfera. Hej, kolenda, kolenda.